Buenos dias, z tej strony DEVETOPER. Dzisiaj odwiedziliśmy jedno z piękniejszych miast w Hiszpanii, a mianowicie Calpe. Temperatura 32 stopnie, a przed nami przed chwilą widzieliście piękny, nowy i stylowy apartamentowiec. Mamy już pełną rozpiskę dostępności, będą dwu-, trzy pokojowe apartamenty, dwie łazienki, oczywiście również parking. Zobaczcie, jak wygląda tutaj to wokół. Naprawdę wspaniała okolica, piękne widoki, piękne plaże, 13 km wybrzeża i aż 14 plaż. Do plaży stąd macie jakieś 300 metrów. Zobaczcie, jak wygląda ten apartamentowiec. Jest naprawdę ciekawy. Także jeżeli jesteście zainteresowani, chcielibyście zmienić swoje otoczenie, piszcie w komentarzach, dawajcie nam sygnał, a nasi pracownicy natychmiast do Was zadzwonią. Pozdrawiam.